Witam, witam serdecznie. Chciałem pokazać dzisiaj ciekawostkę Chaetostoma wulcheri. No, bardzo agresywny zbrojnik. Nie jest to duża ryba. Dorasta do 10 cm, ale muszę przyznać, że temperamentem jest ostrzejsza od tego wielkiego <clears throat> hypostomusa, którego mamy. Nie spodziewałem się, że tak będą się tukły, bo wyczytałem, że to ryby stadne. Kupiłem 4 sztuki, bo tylko 4 były w sklepie. Chciałem więcej oczywiście. Z 6. No i tuką się tu, kurczę, w ogóle zobaczcie, co tu się dzieje. Zażarły mi tego postamogetona. Ładna ryba, ciekawa. Pochodzi z Kolumbii, Peru, a jeszcze Ekwadoru. No ale zobaczcie, co tu się dzieje w porze karmienia. Natomiast rybka przepiękna. Jeżeli chodzi o warunki, no to jest to zbrojnik, który raczej potrzebuje chłodniejszą wodę. Także w lecie nie może ich tutaj być, bo mi je temperatura wykończy. Grubo, co? I generalnie preferują temperatury pomiędzy 20 a 25 stopni. Różnie piszą w opracowaniach, bo też są opracowania, w których piszą od 18 stopni do 23. Tutaj w tym zbiorniku jest 25 stopni i są dosyć aktywne. Kurczę, odbija się mój podkoszulek. O, masakra. O, jest kolejna. Zobaczcie, jak agresywnie żeruje. Nie szuka pokarmu sobie spokojnie. Cały czas są takie bójki, że rozpędzają się i taranują się. Tą wielką głową uderzają o siebie. Poza porą karmienia to nie da się ich uświadczyć w akwarium. Cały czas są gdzieś zczajone.
No fajna, ładna rybka, ale kurczę, zaskoczyła mnie właśnie ta agresja. Czytałem, że powinno się mieć kilka, bo są terytorialne, ale nawet ta największa z nich nie żeruje spokojnie, tylko się tłucze z pozostałymi. Tu jest kamień właśnie jednej z nich. Żadnej innej nie wolno na ten kamień się położyć. No ciekawe. Mało jest wiadomości na temat tych rybek w ogóle. Tutaj akurat mają wodę miękką dosyć. Mój aparacik mówi, że jest około 300 ppm. Także żyją sobie tutaj w miękkiej wodzie. pH jest około 6,5. Także takie standardowe warunki, jeżeli chodzi o zbrojniki. Nie słyszałem, żeby się te ryby kiedykolwiek rozmnażały w niewoli, także to są niestety ryby z odłowów. O, to wypłynęła ta największa. No i zobaczcie, też nie jest spokojnie. I to nie to, że to dzisiaj akurat takie dostają palmy, bo kręcę, bo od samego początku zauważyłem, że tak się zachowują. Kupiłem je razem właśnie z tą Rineloricarium lanceolata. Chciałem właśnie te Rineloricarię kupić, ale no niestety ostatnio kupiłem. No a że akurat miałem kasę i zobaczyłem coś innego, no to stwierdziłem, że sobie sprawię coś, czego nie miałem jeszcze. Myślałem, że to będą jakieś takie, no, o temperamencie ancistrusów, które nie są wcale takie spokojne. No ale to w ogóle jest... A to mały ancistrus. Kolejny, bo cały czas się rozmnażają i sobie wyłapuję takie. I wrzucam do różnych zbiorników. No mam tego całą, no masakryczną ilość. <laughs> Dawid, ja chciałem powiedzieć Dawid. Dobrze mówię, Dawid i Goliat.
Fajnie wyglądają, jak są takie małe. Szkoda, że nie ma takiej odmiany, która tylko taka duża rośnie. No i od razu muszę wam powiedzieć, że chcąc taką rybę mieć, no to zapomnijcie o tym, że będziecie mieć czystą, klarowną wodę. No bo z rana po prostu tutaj jest Armagedon. O! To jest właśnie to. Jak to może być ryba stadna? Nie rozumiem tego. Gdybym wiedział, że takie akcje będą, to bym kupił jedną. No ale skoro napisane było, że jest to ryba stadna. Chociaż kosiarki też są rybami stadnymi, a tłuką się niemiłosiernie. Dopiero jak jest minimum 6 sztuk, no to następuje jakiś tam spokój. Teraz mam stado 9, także rzeczywiście są no, w miarę spokojne. Aczkolwiek tam jest bardzo silna hierarchia i po prostu już jest ustalona i się nie tłuką więcej. Dobrze mieć takie miejsca właśnie jak to tutaj. Tu jest taka płyta z łupka. Drobnoziarnisty piasek. Oczywiście rzeczny, tak żeby nie kaleczył ryb. Kawałki drewna. To jest wymagane akurat przy tych rybach. No, jakieś takie kamienie większe. No, niestety ten postamogeton będzie musiał gdzieś indziej pójść, bo go zniszczą całkiem. Najlepsza jest z tego całego stada tutaj ryb ta lanceolata. Ona ma w nosie, one się tuką ze sobą, a ta sobie w międzyczasie wykorzystuje to na zjedzenie tego, co najlepsze. Jak widzicie, ona ma to w nosie, że one tam gdzieś szaleją. Zresztą nie jest zaatakowana. No więc wyjada wszystko, co najlepsze, a reszta zostaje dla tych chaetostom. Ciężko wymówić tę nazwę. No ale zbrojnik ciekawy. Jeszcze nie miałem takiej szalonej ryby. Chociaż przypomina swoim szaleństwem tego ogromnego Ancistusa, tatę. No ale Te są dużo, dużo mniejsze, jeżeli chodzi o wielkość ryby. Natomiast naprawdę ciekawe. Ten pysk szczególnie jest ciekawy. Gdyby siadła któraś na szybie, to można przyjrzeć się, bo ten układ tego otworu gębowego jest troszkę inny niż u typowych zbrojników. Ta morda jest duża, natomiast na ogół ancistrusy, znaczy na ogół te zbrojniki mają ten otwór gębowy okrągły, natomiast tutaj taki jest taka elipsa, można powiedzieć. No i ten pysk jest dosyć duży. A, nie wspomniałem o karmieniu. O. Jak widać, spirulina tutaj tworzy to zamieszanie całkiem niezłe. One według różnych autorów są wybitnie glonożerne albo wybitnie roślinożerne. Nie jest to tym samym, bo roślina wybitnie ryba wybitnie glonożerna, no je tylko glony. Natomiast one widzę, że zjadają ogólnie karmę roślinną. Co ciekawe, niespecjalnie chciały jeść ogórka. Natomiast te tabletki ze spiruliną i te drugie, które daję, pokażę. Coś takiego. O. Bardzo dobre tabletki. Uważam, że najlepsze, jeżeli chodzi o tego typu karpę, z tych, które miałem okazję testować, a trochę tego testowałem, ponieważ te tabletki zjadają wszystkie ryby, absolutnie wszystkie, nawet szczupieńczyki się rzucają na to. No rybka robi niezły syfek. No cóż, takiego lokatora jeszcze nie mieliśmy. No ale sami przyznajcie, że dosyć ciekawe są.
Oczywiście one trafią do innego zbiornika, większego. Tutaj sobie na razie siedzą, żeby podrosły, tak, przynajmniej taki był plan. A potem co wyprawiają, no nie wiem, trzeba ten plan chyba będzie zweryfikować i wcześniej je przenieść gdzieś. Widzę, że nie są to małe, grzeczne rybki, bo tak mogłem je od razu przenieść, wpuścić do większego zbiornika. Tylko bałem się, że no, będą odganiane od pokarmu, a tu się okazuje, że no, na pewno nie będą odganiane od pokarmu. Od razu też nasuwa się myśl, że ryba nie nadaje się do spokojnych mieszkańców dna, ponieważ no, robi dosyć dużo zamieszania. Tak, no to kolejna kępa, która zaraz wyleci. No, coś nie mam szczęścia do tej rośliny, bo jak tylko wyhoduję ładną kępę, to coś się takiego dzieje, że albo mi ją zjedzą kosiarki, albo rozwali mi chaetostoma i no trudno. Ten pysk tam się taką krową kojarzy. To tyle w tym odcinku. Pozdrawiam serdecznie. Zapraszam na nasz kanał. A, jeszcze chciałem wspomnieć jedną rzecz. No, dosyć nieregularnie ostatnio się te odcinki nasze ukazują. No, ale to wynika z tego, że strasznie dużo pracuję. Chciałbym przenieść się z rybami do piwnicy, tam bym miał więcej miejsca na większą ilość zbiorników i na większe zbiorniki. Więc niestety trzeba pracować. Kanał na tym cierpi niestety. No ale no cóż mam powiedzieć. No, bez pieniędzy to nie będzie tego kanału. Szalona ryba. Jeszcze raz pozdrawiam serdecznie i zapraszam do następnego filmu. Cześć!